PGK. Jestem jeszcze młody, a przede mną cały świat. Więc realizuję plany, bo żyjemy tylko raz. Pod maską 400 koni, a do dechy gaz. Nie patrzę się w lusterko mało, bo ucieka czas. Lecę przez to życie jak bez korków. Od zera do stu pędzę, dawaj ze mną, kotku. Nie liczy się hajs, liczy się to, co mam w środku. Chcę być z tobą tam, gdzie się nic nie może popsuć. Mordo, ja nie zamulam, wykonuję nowe ruchy. Hejter może mnie nie kuma, no to niech patrzy do poduchy. Ty to możesz robić tak jak ja. Mam nowy plan, ciągle działać zamiast spać. Jestem jeszcze młody, a przede mną cały świat. Więc realizuję plany, bo żyjemy tylko raz. Pod maską 400 koni, a do dechy gaz. Nie patrzę się w lusterko mało, bo ucieka czas. Do góry głowa, to przekaz od mało lata. Będzie duma mama, będzie syna dumny tato. Ja nie zamulam, biorę to, co moje. Zawsze się uda, ja o to się nie boję. Żaden problem nas nie pokona, załatwimy to wszystko raz dwa. Bez żadnych dram, ziomeczku piona. Ty to możesz robić tak jak ja. Mam nowy plan, ciągle działać zamiast spać. Jestem jeszcze młody, a przede mną cały świat. Więc realizuję plany, bo żyjemy tylko raz. Pod maską 400 koni, a do dechy gaz. Nie patrzę się w lusterko mało, bo ucieka czas. Jestem jeszcze młody, a przede mną cały świat. Więc realizuję plany, bo żyjemy tylko raz. Pod maską 400 koni, a do dechy gaz. Nie patrzę się w lusterko mało, bo ucieka czas.